Dzień dobry Państwu, Tomasz Kopera, dyrektor Łódzkiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Bratoszewicach, województwo łódzkie. Właśnie zakończyło się tutaj spotkanie z przedstawicielami właściwie wszystkich mleczarni z terenu województwa łódzkiego oraz z instytucją branżową, z Krajowym Związkiem Spółdzielni Mleczarskich. I jesteśmy w temacie składania wniosku w tegorocznym naborze do Funduszu Promocji Mleka. Chcielibyśmy tutaj przedsiębiorcom z terenu województwa pomóc, aby no, marka, która już zafunkcjonowała w roku dziewiętnastym, Łódzka Marka Mleka, dalej funkcjonowała i by, żebyśmy takie działania poprzez we współpracy z O D R-em wspólnie podjęli. W roku dziewiętnastym została zrealizowana kampania promocyjno-informacyjna w pociągach Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej właśnie z Funduszu Promocji Mleka. Materiały promocyjne były wyświetlane na kilkuset monitorach w kilkudziesięciu, w prawie czterdziestu składach kolejowych jeżdżących po terenie województwa łódzkiego. Były też no, zaplanowane wydarzenia, które miały promować. Ten, część z nich się jeszcze nie odbyła ze względu na no, tutaj, tą, tą całą pandemię. No ale mam nadzieję, że ten, ten wniosek z roku dziewiętnastego zostanie pozytywnie zrealizowany. No i zastanawialiśmy się dzisiaj wspólnie z mleczarzami, jakie formy promocji finansowane ze środków Funduszu Promocji Mleka wykorzystać w roku dwudziestym pierwszym.
Łódzka Marka Mleka to jest inicjatywa województwa łódzkiego przy współudziale Urzędu Marszałkowskiego, Krajowego Związku Spółdzielni Mleczarskich oraz Doradztwa Rolniczego w Bratoszewicach. Inicjatywa bardzo pożądana, ale trzeba ją dalej kontynuować. Trochę pozmieniać, ulepszyć i wtedy będziemy mieli tą markę dla naszego województwa.